Od czasu do czasu natrafiasz na historię, którą trzeba zobaczyć, aby w nią uwierzyć. Meksyk, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Rozpoczyna się turniej światowy piłki nożnej. Jednak pomimo rekordowej frekwencji nie znajdziemy żadnej wzmianki o tym wydarzeniu w żadnej oficjalnej historii sportu. Dlaczego? Ponieważ zawodnikami na boisku są kobiety. Premiera Canal Plus. Copa siedemdziesiąt jeden. Jutro o dwudziestej drugiej trzydzieści. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus Online. Witajcie. Jak dobrze mieć nowych, młodych ludzi w okolicy. Czy kiedykolwiek fantazjowałeś o mnie i o innej osobie w tym samym czasie? Dwie pary zamknięte w kręgu wzajemnej podejrzliwości, pożądania i zdrady. Ona ma obsesję na moim punkcie. Premierowy odcinek serialu Para z sąsiedztwa w środę o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus Online. Nowa restauracja. Nowa kuchnia. Nieustanny stres. Serialowa kontynuacja filmu pod tym samym tytułem. Kolejny odcinek serialu Punkt Wrzenia w piątek o dwudziestej. Oglądaj w Canal Plus Seriale lub w serwisie Canal Plus Online.
Naszych ludzi musisz uratować za każdą cenę.
Ludzie Tatr nie ufają żadnej władzy. Łączy nas przecież ta sama krew. To nie są Polacy, to górale.
A co my z tego będziemy mieć?
Na zbroi, na ziem, oto nam idzie.
Na zdradę namawiasz? Ja nie mam zamiaru.
Biała Odwaga. W czwartek dwudziestego pierwszego listopada o dwudziestej. Oglądaj w Canal Plus Film lub w serwisie Canal Plus Online.
Wtedy jak śpiewałeś na karaoke, były tam dwie kobiety. Spotkałem tę niższą. Prawie wzięliśmy ślub. Dlaczego prawie? Zgubiłem telefon.
Miłość, humor i melancholia po fińsku. Czarna komedia wyróżniona na festiwalu w Cannes. Premiera Canal Plus. Opadające liście. We wtorek dwudziestego szóstego listopada o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus Online.
Możemy zaczynać? Co zaczynać?
Odkryj niezwykłe opowieści, które rozgrzeją twoją wyobraźnię.
Mamy być czujni i ostrożni. Robiłeś to już kiedyś?
Emocjonujące thrillery. Adrenalina i niepewność. Sekrety i zdrady. Świat, gdzie rządzi instynkt. A chciwość nie ma granic. Podróż w głąb ludzkiej duszy.